W jaki sposób gmina stara się angażować w działania realizowane przez młodzież?
Przede wszystkim oczekuję na aktywność na wszystkich frontach. Czy to są ludzie starsi, czy młodsi, ale generalnie zależy mi na młodych ludziach. Im się trudno odmawia, porównując takie warunki, jakie ja miałem kiedyś, w porównaniu z tymi, co są dzisiaj. Staramy się angażować przede wszystkim w budżecie, angażując środki na etapie konstrukcji projektu budżetu, żeby tym oczekiwaniom młodych ludzi zapobiec. Są to formy stowarzyszeń, klubów sportowych, innych organizacji na polu sportowym, kulturalnym, czy też na przykład informatycznym, gdzie młodzi ludzie mogą liczyć na nasze wsparcie, na nasze zaangażowanie, czy to osobą własną, czy w formie pewnych nagród, czy to finansowania. W każdym razie jesteśmy otwarci. Pewnie jak wszyscy mamy trudności finansowe, ale na tyle, na ile nas stać, staramy się oczekiwania młodych ludzi zabezpieczyć i otwierać na ich pomysły.
Jaką ofertę mają instytucje samorządowe dla młodzieży?
Nasz samorząd, czyli samorząd gminy Mykanów, ten lokalny, najbliżej ludzi, ma ofertę szczególnie w zakresie kultury, sportu, informatyki, oferty dydaktyczne, ofertę w postaci działalności różnych stowarzyszeń, ludowych klubów sportowych, ochotniczych straży pożarnych, gdzie można się na swój sposób realizować. Mamy też wiele boisk, sal gimnastycznych, pracowni komputerowych, dobrze wyposażone sale dydaktyczne w naszych szkołach, place zabaw, także jest to spora oferta, gdzie młodzież może realizować swoje pomysły, swoje talenty. Oczywiście wieś, no to jest wieś, tu są pewne trudności komunikacyjne, czasem kilka kilometrów trzeba dojechać, ale myślę, że, że dzisiaj akurat z dojazdem jest kłopot mniejszy. Jeśli są pasje, są talenty, jest grupa ludzi, która chce z tego skorzystać i przy wsparciu rodziców, tudzież jakichś lokalnych władz samorządowych, rad sołeckich, można z tego skorzystać. Po prostu trzeba chcieć. Jeśli są nowe pomysły, to trzeba o tym mówić. Na młodych ludziach szczególnie nam zależy, bo wnoszą trochę świeżości, powiewu, dlatego jesteśmy otwarci na, na, na wszelkie pomysły.
Czy młodzieży warto dawać szansę, aby sama się organizowała i realizowała różne projekty?
Pytanie jest retoryczne. Oczywiście warto dawać szansę, trzeba dawać szansę. Każdy samorząd, który próbuje organizować to życie społeczne, musi uwzględniać młodzież w swoich działaniach, bo to jest No, cały smak tego naszego samorządowego istnienia, współpracy. Młodzi ludzie, jeśli wcześniej w te tematy nasze wejdą, trochę bardziej dorosłe, ale zrozumieją istotę, być może jakiś sens, te mechanizmy, które funkcjonują w tych szczeblach, to na pewno będą tę pracę wykonywać kiedyś lepiej od nas, nie będą wyważać otwartych drzwi. Pewnie nie warto się trzymać jakichś ustalonych schematów, bo trochę nowości zawsze się przyda, ale na pewno młodym ludziom, młodzieży, organizacjom, gdzie się skupiają, warto się na nich otwierać, warto z nimi być, warto ich słuchać, co też zresztą robimy. Myślę, że w naszej gminie jest to, jest to widoczne. Także jeśli tylko ktoś chce, ma ochotę i, i chęć, i pomysł, potrafi to zrobić.
Czy istnienie Z M W na terenie gminy wpływa na rozwój młodych ludzi?
Na pewno tak. W samej nazwie Związek Młodzieży Wiejskiej to jest instytucja przeznaczona, organizacja dla młodych ludzi, którzy w młodych latach powinni jak naj, najczęściej, jak najwięcej ze sobą przebywać. Na pewno w grupie to jest lawina pomysłów, burza mózgów, gdzie można skonfrontować swój pomysł na życie, szczególnie na młode życie. W każdym razie każda organizacja, która skupia młodych ludzi, ma szansę na przetrwanie, ma szansę na rozwój. Dzisiaj jednak postęp jest błyskawiczny. Młodzi ludzie potrafią nadążyć za nowinkami cywilizacyjnymi, dlatego nie wyobrażam sobie dzisiaj, żebyśmy w swoich rozważaniach samorządowych, lokalnych pomijali młodzież. Są potrzebni, będą potrzebni, na pewno kiedyś zastąpią nas i będą to lepiej robić lepiej od nas. Nie, nie trzeba się tego bać, warto im pomagać, bo czas biegnie nieubłaganie i ktoś tych starszych będzie musiał zastąpić na pewno lepiej jak do tej pory.
Czy gmina myśli o stworzeniu Młodzieżowej Rady Gminy jako ciała doradczego w sprawach młodzieżowych?
Ten pomysł pojawia się już od, od kilku lat. Pojawiają się też pewne trudności. Czasem jest trudno znaleźć mechanizm, który by doprowadził, kto by miał być w tej Młodzieżowej Radzie Gminy i system naboru, ale ja cały czas jestem otwarty, jeśli tylko nasi radni na pewnym etapie taką inicjatywę przejawią, a być może nawet Z M W czy inne organizacje, które młodzież skupiają, nawet począwszy od szkół podstawowych, gimnazjalnych, licealistów, studentów. Jeśli by taka inicjatywa powstała, jestem za i zrobię wszystko, żeby umożliwić takiej radzie funkcjonowanie.
Czy pan wójt jako młody człowiek angażował się w, dziala- w działalność w organizacjach młodzieżowych i na rzecz własnej społeczności?
A tak się akurat złożyło, że miałem to szczęście, że mając kilkanaście lat w miejscowości, z której się wywodzę, Broniszew Stary, gmina Mykanów, tam była Ochotnicza Straż Pożarna, tam był Ludowy Zespół Sportowy, tam było też Z M W.
I no miałem to szczęście, żeby w tych organizacjach podziałać, nawet uczestnicząc w dużych akcjach ratowniczo-gaśniczych, gdzieś jako chłopak szesnastoletni, piętnastoletni, grając już w klubie piłkarskim, jakoś tam się, no nawet jeżdżąc dość daleko, bo czasami około pięćdziesięciu kilometrów na różne e, zawody. No stąd też potem przyszedł pomysł na, czy może nawet wcześniej w ósmej klasie na, na liceum o profilu sportowym, potem na studia o profilu sportowym. W każdym razie na pewno mogę powiedzieć, że swojego życia w wieku tak kilkunastu lat nie zmarnowałem, na ile się dało, wstępowałem w tę organizację, czynnie tam działałem, potem się to przełożyło na studia, gdzie mieszkałem w akademiku i również byłem w Młodzieżowej Radzie Akademika i w Zarządzie Wojewódzkim Związku Studentów. Także zawsze mnie to pociągało, zawsze lubiłem być w grupie, zawsze działać w grupie. Myślę, że potem mi to jakoś pomogło w realizowaniu tej dalszej kariery dorosłej, zawodowej. I chyba tak jest do dzisiaj, że lubię być z młodymi, lubię z nimi rozmawiać. Oni na pewno mają dzisiaj dużo więcej wiedzy niż my kiedyś, ale też są grupą otwartą, skorą do zabawy, do dowcipów. No, człowiek też kiedyś musi odreagować, bo samą dorosłością to, to ciężko żyć zawsze.
W jaki sposób według Pana młodzi ludzie mogą przekonać pozostałych mieszkańców, że to, co robią i chcą robić, będzie dobre dla całej gminy?
Przede wszystkim pokazywać się, być odważnym, otwartym, próbować przychodzić na spotkania, próbować rozmawiać ze starszymi, szukać przyjaznych dusz albo tych ludzi w tym takim wieku jakby pomostowym między tą młodością a, a, a wiekiem starszym. Na pewno każdy dobrze zrealizowany pomysł przez młodych ludzi potrafi przekonać do siebie większą rzeszę ze społeczności lokalnej. Przede wszystkim otwartym, nawet zaskakującym, z nowinkami, może coś z nową modą, czasami coś niekonwencjonalnego, coś, co do tej pory nie było. W każdym razie warto to robić. Być może pewne działania z czasem dopiero zyskują aprobatę, ale jak się ich nie rozpocznie, to one może nie, nie będą dostrzegane. I na wszystkich polach, tak jak w swoich miejscowościach, można się realizować na wszelkie możliwe sposoby, w młodszym wieku, w starszym, ale myślę, że młodzi ludzie mają takie szanse, powinni to robić z całą otwartością, bez żadnej żenady. Myślę, że nawet jeśli to po czasie starsi pewne działania są w stanie zaakceptować.
I może ostatnie pytanie, co chciałby Pan powiedzieć młodemu człowiekowi gminy, który nie bardzo wie, co ze sobą zrobić, jak spożytkować wolny czas i energię?
Ja przede wszystkim chciałbym zarekomendować naszą bazę, nasze struktury. Więc tak, mamy Siedem sal gimnastycznych na terenie gminy, bardzo dobrze wyposażonych. Mamy zatrudnionych wspaniałych nauczycieli, trenerów, instruktorów do nauczania siatkówki, piłki nożnej, taekwondo, lekkiej atletyki. To są też wśród tej kadry mistrzowie Polski, uczestnicy olimpiad, mistrzostw świata, trenerzy pierwszej, drugiej klasy. Warto również z tego skorzystać. Mamy kilka boisk do siatkówki plażowej, mamy Orlika, mamy wielofunkcyjne boisko sportowe w Borownie z kortem, z doskonałą trawiastą nawierzchnią, jak również kilka klubów sportowych zajmujących się siatkówką, żeglarstwem, piłką nożną. Mamy wspaniałą orkiestrę dętą liczącą prawie sto pięćdziesiąt osób, która na różnych poziomach wygrywa ze swoimi rówieśnikami w całej Polsce. Teraz właśnie przygotowują się do następnego finału ogólnopolskiego. Także baza jest. Mamy świetlicę w strażnicach ochotniczych straży pożarnych, mamy pracownie komputerowe w szkołach, mamy biblioteki. Warto się tylko rozejrzeć, wiedzieć, gdzie kto jest i próbować z tego skorzystać. To nie jest tak, że wieś to jest pustynia. Czasami nam się wydaje, że jakieś większe miasta być może mają oferty kinowe, operowe, teatralne, wystaw-, wystawy, muzea i tak dalej. Jeśli tego u nas nie ma, to w każdym razie na kulturę, na sport, na taki wszechstronny rozwój też edukacyjny w naszej gminie jest moda i młodzi ludzie na pewno mogą z tego skorzystać.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.